Okej, Staś niby robi to. Kto teraz? Kto będzie teraz? Adi tak jakby nie robił zadań. Hmm. Sal, dziwnym trafem się minęliśmy, a w komunikacji ciało. Co mi powiesz?
Że Adi nie żyje.
Że Adi nie, nie żyje dokładnie.
O, no, no, no i co teraz?
I, i...
Aniołkiem.
I czemu ty wychodziłeś z komunikacji jak reaktor ten?
Nie wychodziłem z komunikacji, mój drogi, jak ja od góry szedłem w lewo, a ty szedłeś właśnie od komunikacji do góry.
Pewnie go zabiłeś w komunikacji i włączyłeś reaktor.
Dobrze, kłamczuszku.
I musiał czyścić wenty.
Dobrze, kłamczuszku.
Wiesz, jakie przyjebane jest czyszczenie wentów?
Okej, czyli jak nie ja, no to Sal, jak nie Sal, no to ja, macie prostą zabawę.
Czyli to Lukmor, bo wie, jak ciężko się czyści wenty.
<laughs>
Oj, Saluś, Saluś, nieładnie tak w komunikacji, nieładnie. Kto na mnie zagłosował? Kto jest taki? <laughs>
Mieli wybór, ale dobrze wybrali.
No tak.
A ty po chuj tam zaglądałeś, człowieku.
<laughs> To było widać! <laughs> To było widać, stary.
Ja zabiłem, wyszedłem, włączyłem alarm, a ty sobie zaglądasz.
Liczyłem na to, że
Dobra, weapons. <laughs>
Serio? <laughs> Nie, Lukmor, jeszcze nie powiedz, że to był elektryk.
On tam poszedł chyba, nie? Sal gdzie?
Kurwa, jebnie się z tym elektrykiem. Tylko dwa taski, na szybko chciałem zrobić.
Ej, sorry, ja, ja, ja gadałem do was, miałem wyciszone. Na wencie w elektryku ewidentnie po prostu sobie leżał.
<laughs>
Kurwa, pierdolę.
Masakra. A ta, a, ta, a tak się bałem tam wejść, myślę, Boże, mówił o tym w elektryku, to teraz może ja nie pójdę tam tak wcześnie. A tam znalazłem już Lukaska.
Czyli nie Sal, nie Borówka.
Kurwa.
Cmentarz imienia świętego Lukmora.
No dobra, a teraz kto?
Jak to?
O, kto ubił? Przyznawać się.
Kto chciałby zabić Lucka w elektryku?
To, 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 to ja, ja chciałbym.
Nie Borówka, bo była ze
Dobra, to
No ty, Marcin, akurat
mną w adminie.
głosujemy na, głosujemy na Marcina w takim razie.
najsensowniej.
Dobra.
Ale to, ej, to teraz, to teraz dopiero jebniecie.
Dobre, <laughs> dobre.
I Q trzysta. <laughs> Crewmate team. Woo, woo.
To, to było mega głupie.
Idealny pomysł miałem.
Jedna chyba z najśmieszniejszych gier.
Masakra. Dwa pąsy znowu.
Robimy impostora z Lukmorem do elektryka.
Nie robię tasków w elektryku, przykro mi.
Borówka. Oni tak na zmianę się zamieniają. Raz Lukmor, raz borówka.
Znalazłem borówkę w adminie przy karcie. Byłem teraz <clears throat> koło Stasia, koło tego, koło nawigacji. Nie, czy weapons to jest, weapons to jest. I się przestraszyłem go i poleciałem do admina i tam znalazłem borówkę.
No a to jednak nie ja.
Nie, bo ja już jak cię widzę, to już mi słabo, bo za każdym razem jak cię gdzieś stoisz koło mnie, to mnie zabijasz, więc...
<laughs> To nie zawsze.
Lukmor, gdzie byłeś?
Lukmor jest czysty.
Nawrot też jest czysty, bo strzela.
O to chodzi.
Mm.
Super, dzięki.
To wszyscy czyści. Dobra, to skipujemy.
Lukmor sobie klikał memory na reaktorze.
No to Marcin lub Adi teraz zostałem.
Ja w elektrykalu.
<laughs>
Serio? Dwa głosy dostałem? Pojebało was do reszty?
Do Medbaya szybko zrobić taskę. Lukmor, zostaw mnie. Zabije mnie? Mówi, że jestem czysty, więc spoko. Adi! Ale miałem przeczucie, że to Adi. Miałem przeczucie, że to Adi. Miałem mówić, że to Adi.
Pozycja. Tal, pozycja.
Ja byłem w adminie teraz kartę robiłem i ten, i dobra.
Stach.
Ja? Ja też byłem w adminie, a później na śmieciach jeszcze na dole.
Marcin.
Widziałem Salema, widziałem...
Ja też byłem w adminie, a potem poszedłem do góry, tam gdzie jest ten taki
E...
No wyszli przede mną Staś i Adi, ja zostałem dłużej z kartą.
pokój.
Mijaliśmy się przy elektryku, ja potem poszedłem
Yy...
Gdzie ciało było?
przy reaktor, do, do reaktora.
Ciało było w, przy komunikacji.
Komunikat.
Tam w ogóle nie było. Zresztą mijałem ciebie wcześniej.
Nie, to ja byłem tam na górze, ty byłeś na dole.
Też mnie widziałeś na pewno.
Ktoś kłamie. Adi kłamie!
Ja byłem w magazynie, wziąłem sobie tylko paliwko, i pobiegłem na lewo, tam się mijaliśmy, ja potem poszedłem do góry. Ty poszedłeś w stronę magazynu.
Tak, to ja Marcina widziałem.
Ja,
Nie biegł za mną chwilę Stasiu, ale nic mi nie zrobił, także ciężko mi cokolwiek powiedzieć.
znaczy ja, ja mijałem Sta, Stacha gdzieś tam po drodze koło komunikacji.
Znowu dwa głosy, was chyba coś boli.
<laughs> Bolą mnie te kile, co tam w elektryku zamordowali mnie przynajmniej cztery razy.
Lukmor, Lukmor zginął.
Przy nawigacji.
Ciekawe, czy, czy Adi wygra, czy nie. Tak się mało odzywa.
Ja byłem w elektryku, także nie, to jest w ogóle po drugiej stronie.
O, odezwał się.
Ja widziałem w elektryku Marcina, tak.
Byłem w kafeterii, potem wyrzucałem śmieci, a potem poleciałem do elektryka.
Na kam... Byłeś Adi Salema w elektryku?
Nie, nie widziałem, było pusto jak wszedłem.
A ja Adiego nie widziałem właśnie, ja przyszedłem na sam koniec już, bo stwierdziłem, że zostawiam na koniec elektryka, jak ostatnie questy.
No to ja byłem, to było pusto na sto procent. To
Ale ty kiedy wyszedłeś? Dużo przed tym raportem?
Ja poszedłem potem w stronę tam nawigacji, no to nie wiem, siedem sekund przed.
Hmm.
No ja nie zdążyłem questa zrobić, ja tylko wszedłem, więc się minęliśmy.
Kto z grających jeszcze ma jakieś zadania do dokończenia?
Mi jeszcze zostało jedno paliwo.
No ja mam w elektryku.
No ja już skończyłem wszystkie. Uważałbym na Sala, ale no nie wiem, szczerze mówiąc.
Dla mnie bardziej Marcin i Adi tutaj. A nie wiem jak Staś, bo w sumie, w sumie ale, ale self-report też mógł być Stasia, bo w sumie Stasia widzieliśmy w ogóle?
Mieć sal, no bo tam nikogo nie było najbardziej.
Bo ja zadania robię, ja nigdy nie self-raportuję.
No ale nie widzia-, ja nie widziałem w ogóle
Tak.
Ale ty nie pamiętasz, że ja w pierwszej rundzie jeszcze miałem alibi?
Stasia przez całą grę prawie.
Że ja z tobą stałem, a później ty z- znalazłeś tam kogoś w adminie. Niby ja...
To lepiej skipować czy głosować?
No niby tak, no ale
Dla mnie od samego początku Marcin i Adi by, byli najbardziej sus, no ale...
dla mnie też
Kończmy zadania.
Mi zostało jedno paliwo.
Znaczy ja i tak dostałem. Mówiłem, że dostanę dwa głosy, kurwa, pojebani, brawo, gratuluję.
A, okej.
jedyna szansa, żeby tutaj wygrać, bo pięć sekund później.
No to Adi, tak?
A, no właśnie pytanie, no co mi powiecie? <laughs> Też.
No ja ci powiedziałem już...
Teraz biegłem robić zadanie, bo już zostało mi ostatnie.
Ja ci powiedziałem jeszcze o tej pierwszej rundzie i od razu było wiadomo, że to, to nie ja.
W sumie bardziej mi pasuje Adi, no tak szczerze, przez całą grę, bo no trudno.
No to przegrałem.
Cały czas głosowałem na Marcina, no a tym razem nie zagłosowałem, a i tak on wyleciał.
Kurde, jeszcze byłem na tym, nie mogłem zabijać.
Ale szczerze to od początku bardziej ciebie podejrzewałem, ale Marcin <laughs> jakoś tak...
<laughs>
Nie głosował całą grę.
No ja głosowałem na przykład całą grę. <laughs>